Kolejny Evergreen, kolejny Amerykanin, kolejne auto z interesującą historią. Na ile interesującą? Hmm. To musicie już sami ocenić, bo tak naprawdę, mimo że on się nazywa Mercury Cougar, to jest tak naprawdę Fordem Mustangiem. Pytanie po co? No jak to po co? Jeżeli tego sprzedano dwa i pół miliona sztuk, to chyba ci, którzy to wymyślili, znali się na swojej robocie. Ale zaraz wam opowiem nieco więcej. Zapraszam. Dzień dobry. Udało mi się trafić na kolejną wyjątkową rzadkość, a mianowicie jeszcze, słyszycie jak to gada? A mianowicie na rzadko, bardzo rzadko spotykaną w Polsce markę Mercury, która należała podobnie jak Lincoln do Forda.
I podobnie jak Lincoln była pozycjonowana wyżej od Forda. Oczywiście nie tak wysoko jak Lincoln, ale Mercury to było coś w rodzaju Buicka u konkurencji. Tutaj mamy do czynienia z samochodem o tyle bardzo ciekawym. Ja przepraszam, będę się cały czas ocierał, ponieważ upał jest nieprzytomny. Jeździmy z otwartymi oknami, bo inaczej oszaleję. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że jeździmy i jeździmy tak cudownym samochodem. W tym samochodzie dziwne i ciekawe jest przede wszystkim to, że będąc ewidentnie oddzielnym, odrębnym, przepięknym modelem usportowionym two-door hardtop coupe, jest de facto Fordem Mustangiem. Tyle, że w innym opakowaniu i o innym charakterze, bo Mercury musiał być bardziej komfortowy, musiał być bardziej wyrafinowany, musiał być bardziej dostojny. A co za tym idzie, na przykład w tym samochodzie, mimo, podkreślam, bliźniaczej konstrukcji z Mustangiem. Chodzi oczywiście o pierwszego Mustanga, a potem wszystkie jego następne wcielenia aż po koniec lat siedemdziesiątych. Mercury musiał być z silnikiem V osiem. Mustanga można było mieć z rzędową szóstką. Mustanga można było mieć w wersji Baby. Mercury nie. Mercury Cougar, czyli Puma. Ford miał najwyraźniej jakiegoś potężnego kota na punkcie dużych kotów, chociaż nigdy nie zrobił tygrysa na przykład, ani lwa. Ale Puma była aż w dwóch odmianach, czyli Cougar i Puma. He, a największą karierę zrobił konik Mustang. No cóż, pewnych rzeczy się nie przeskoczy, klientów nikt nie przekona, ale tak jak powiedziałem w filmie otwierającym, Mercury Cougar sprzedał się w liczbie ponad dwóch i pół miliona egzemplarzy. Licząc z ostatnimi już dalece nie mustangowymi wersjami, niemalże trzech milionów. Więc z całą pewnością był to samochód który klienci chcieli mieć. Klienci oczywiście, którzy chcieli się odróżnić od młodzieży, którzy nie chcieli udawać, że są porucznikiem Frankiem Bullitem, ale którzy również chcieli mieć samochód typu pony car, muscle car. Choć także pod względem tych muskułów tutaj nie było najlepiej, bo no okej, według e, amerykańskich norm z lat sześćdziesiątych i początku siedemdziesiątych to auto występowało w trzech wersjach silnikowych, z których najsłabsza miała e, prawie dwieście sześćdziesiąt koni. Ale kiedy przyszło co do czego i zaczęło się przeliczanie najpierw S A E, czyli netto, a potem na międzynarodowe konie mechaniczne, to nagle się okazało, że podstawowa wersja z takim silnikiem, jaki mamy tu, czyli V osiem o pojemności pięć osiem, pięć siedem, pięć osiem, ma zaledwie sto sześćdziesiąt osiem koni. Co w niczym nie zmienia oczywiście postaci rzeczy, czyli zdolności do e, przyspieszania, wściekłego przyspieszania. Mimo że mamy tutaj nieprawdopodobnie archaiczną trzybiegową automatyczną skrzynię biegów. E, no i tych koników, co kot napłakał. Ale e, no cóż, to jest siedemdziesiąty trzeci rocznik, czyli druga generacja po czwartym liftingu. E, więc na przykład nie mamy tutaj kłów na przednim zderzaku. Oczywiście od dawna nie mamy chowanych reflektorów, bo chowane reflektory były pierwszym e, znakiem szczególnym Mercury'ego Cougara. E, przy czym one były chowane na sposób amerykański, bardzo podobny do tego, co robiono w Lincolnach, czyli pionową klapką, która się chowała do góry. W drugiej generacji z tego zrezygnowano na rzecz bardzo wyrazistego, bardzo agresywnego pyska, jak widać tu. E, lampy nie były chowane, co oczywiście ma swoje zalety użytkowe. Ale przede wszystkim chodziło o to, że zmniejszono liczbę niepotrzebnych urządzeń, które się mogły psuć. A no, na przykładzie Lincolna i pierwszego Cougara Ford się szybko nauczył, że te bardzo efektowne, chowane lampy no często zostają schowane na stałe i trzeba jechać do serwisu po ciemku. W każdym razie mamy tutaj zawsze silnik V osiem, tak zwany trzysta pięćdziesiąt jeden, to jest dokładnie ten sam silnik, który rozbudowany do prawie czterystu koni mechanicznych miał Mustang G T Boss. Z tym, że tu akurat dopiero w tym siedemdziesiątym trzecim ostatnim roczniku drugiej generacji było oczywiste, że silnik trzysta pięćdziesiąt jeden to dwu, tak zwany dwugardzielowy Cleveland. Przedtem mógł być albo Cleveland, albo Windsor. Czyli dwie wersje bardzo podobnego do siebie silnika V osiem z układem wału korbowego Crossplane, od którego jest taki fajny gulgot właśnie i bardzo wysoka kultura, równość pracy, ale z różnie zabudowanym e, tym fragmentem e, przedniej części bloku, który odpowiadał za schowanie rozrządu i pompy wodnej. W każdym razie tu już mamy Cleveland, co i tak nic nie zmienia, bo i tak mamy do czynienia z tak zwanym small blockiem, małym blokiem. E, tutaj e, słowo wyjaśnienia, bo mm, określenie big block albo small block wywołuje różne skojarzenia, przede wszystkim tego typu, że coś musi być o gigantycznej pojemności, a small block to były również silniki sześć dwa, bo small lub big block oznacza fizyczną wielkość, rozległość jednostki napędowej, nie jego objętość, jego pojemność skokową. Więc tutaj mamy small block pięć siedem pięć osiem. Small, bo small. W siedemdziesiątym trzecim roku już seryjnie łączony z trzybiegową automatyczną skrzynią biegów i zawsze z hamulcami tarczowymi, co mamy nawet zaznaczone na pedale hamulca, bo jak wiadomo, kiedy się używa pedału hamulca, to człowiek na niego patrzy, żeby sprawdzić, jakie ma hamulce. No ale cóż, w tym samochodzie jest więcej takich dziwnie opisanych rzeczy, jak na przykład tutaj mamy opis map. I ta mapa wcale nie oznacza, że się nam nawigacja gdzieś pojawi, tylko, o, popatrzcie, zapala się lampka, przy której można obejrzeć mapę.
Tak. Niestety auto jest w stanie nietkniętym, jeszcze nie zaczęto go odtwarzać. W związku z czym na przykład nie ma oryginalnego radia. Zostało zamówione. Ale generalnie tutaj będzie sporo pracy. Na szczęście wyłącznie pieszczot, bo technicznie samochód jest w genialnym stanie. Wszystko, absolutnie wszystko działa tak, jak powinno. E, czyli to, że cały czas ruszam kierownicą, żeby jechać na wprost, wcale nie znaczy, że samochód nie przeszedłby przeglądu dopuszczającego do ruchu ze względu na zbyt duży luz w układzie kierowniczym. Nie, to jest zaplanowane, nie, to jest oryginalne. Tak działają te układy kierownicze z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Dlaczego mówię, że z sześćdziesiątych? Dlatego, że mimo, że samochód jest z siedemdziesiątego trzeciego roku, jest autem technicznie pochodzącym jeszcze z sześćdziesiątego drugiego, kiedy to zaczęto projektować Mustanga. W sześćdziesiątym czwartym roku, po oszałamiającym debiucie Mustanga i fantastycznej premierze, podczas której sprzedano jakieś nieprawdopodobne ilości auta, Mercury dopiął swego i Ford, matka, zgodził się na to, żeby również marka Mercury miała swój pony car, po czym Mustanga nieco przerobiono. Tutaj jest większy rozstaw osi, tu jest dwa osiemdziesiąt pięć, Mustang miał dwa siedemdziesiąt osiem bodajże. W każdym razie no, jest to samochód, do którego więcej wejdzie. Z tyłu siądą normalne dwie dorosłe osoby. Jest to samochód o e, takiej samej konstrukcji zawieszenia, ale zupełnie inaczej pracującym zawieszeniu. Tutaj mamy do czynienia z niezwykle komfortową wersją. Naprawdę niezwykle komfortową. Auto jest generalnie fantastycznym tapczanem, który jednakowoż potrafi odejść z miejsca. Aż do siedemdziesiątego trzeciego roku, do końca produkcji drugiej generacji. Zmiany techniczne obejmujące ten samochód sięgały takich rewolucji jak zwiększenie rozstawu osi o jeden cal, czyli dwa i pół centymetra. W związku z czym no cały czas mamy do czynienia z tym samym. Zmieniało się wyposażenie, niektóre rzeczy dodawano, niektóre ujmowano. E, już w siedemdziesiątym drugim roku e, skrzynia manualna czterobiegowa była rzadko wybieraną opcją. No, było to zdecydowanie skierowane zupełnie do innego klienta auto niż Mustang.
I nikogo to nie powinno dziwić. Mercury to jest Mercury. Jadę wersją X R siedem, która jest o tyle ciekawa, że w porównaniu z bazową wersją, bez żadnego określenia, po prostu Mercury Cougar, miała inną deskę rozdzielczą. Oddzielny własny kokpit. Niestety nie jestem w stanie wam powiedzieć, jaka realnie jest ta różnica, ponieważ nigdy i nigdzie nie udało mi się znaleźć zdjęć kokpitu bazowego Cougara. Co istotne, tych bazowych Cougarów sprzedano mniej niż jeden procent. Ale przez te pierwsze dwie generacje poza bazowym oraz X R siedem były jeszcze wersje, e, G T i G T E, które miały przepotężne już silniki Cobra. E, no grubo ponad sześć litrów, grubo ponad trzysta koni, pod czterysta w topowych wersjach. I to nawet już po przeliczeniu tych netto brutto. Niezwykłe auto, które w niezwykły sposób do mnie trafiło, ale to jest zupełnie inna historia. Natomiast jego właściciel zrobił mi nieprzytomną frajdę również tym, że dał mi go do pojeżdżenia w tak właśnie surowym stanie, jeszcze w żaden sposób nie picowanym. Ale rozejrzyjcie się tutaj. To jest samochód w oryginalnym stanie w wieku czterdziestu siedmiu lat. Więc okej, amerykańska tandeta amerykańską tandetą, ale jednak to się trzyma kupy i to cały czas jeździ. I to jak jeździ. Bardzo, bardzo piękne doświadczenie, bardzo przyjemne doznanie, bardzo miła niespodzianka. Mam nadzieję, że również dla Was. Co istotne, ta wersja Forda Mustanga, Mercury Cougar, jest jednym z najrzadszych oldtimerów, evergreenów, jakie można spotkać w Europie. Ten samochód nigdy nie był importowany do Europy oficjalnie, w przeciwieństwie do Mustanga. A Mustangów, jak sami wiecie, jest mnóstwo i coraz więcej.
Mercury to jest w ogóle dopiero chyba czwarty Mercury, jakim w życiu jeżdżę w Europie, a Cougar pierwszy. Swoją drogą, ja nie chcę twierdzić, że jest jakieś powiązanie, jakaś paralela, ale w języku potocznym amerykańskim słowo cougar oczywiście oznacza pumę, ale pierwsze, z czym się normalnemu Amerykaninowi kojarzy, to jest pani pod pięćdziesiątkę, która uważa się za sexy doll i próbuje wyrywać młodych facetów. Nie, nie, ja bym nie rysował żadnej paraleli. To absolutnie nie może mieć nic wspólnego z czterdziestosiedmioletnim Fordem Mustangiem w bardzo upudrowanej specyfikacji. Nie, to niemożliwe. Dziękuję, do widzenia.